Ale makaron. Cześć, witam ponownie. Tym razem będziemy mówić o elektryce vana. Jak widzieliście przed chwilą, całkiem spory makaron już powstał. Ponieważ prace nad izolacją dobiegają końca, więc równolegle trzeba było poupychać już kable w miejscach, gdzie wiemy, że będą nam potrzebne, gdzie już przewidziałem sobie jakieś gniazdka, urządzenia elektryczne typu oświetlenie. Także elektryka w vanie no jest to też jeden z kluczowych elementów. Eee, o samej elektryce, w ogóle o składaniu to jeszcze będą pewnie kolejne odcinki. Gdzieś tam precyzyjniej, żeby pokazać. Na razie tylko tak rzucimy okiem w ogóle po co te kable, którędy je prowadziłem, do czego mniej więcej, w ogóle o czym warto pamiętać, gdzie te kable sobie ewentualnie puścić. W sumie może czegoś zapomniałem, to możecie napisać. Jakby co, to jeszcze będziemy gdzieś dokładać, sztukować, zanim ściany już pozamykamy. Takim miejscem, gdzie w ogóle jest też spory pęk kabli, ogólnie w naszej części, gdzie będzie mniej więcej stolik. Jest tu całkiem pokaźna ilość przewodów. Puściłem sobie dwie R J-ki, yy, kabel H D M I, kabel U S B, przedłużkę, yy, dwanaście woltów, takie zasilające i dwa kabelki trochę cieńsze też do instalacji dwunastowoltowej. Po co to wszystko? Yy, w tym miejscu planuję zrobić ogólnie na prawo od tego słupka, planuję zrobić takie centrum dowodzenia i wymyśliłem sobie, generalnie mało kto tak robi, ale że człowiek jest z zawodu automatykiem, to go kusi, żeby coś pokombinować. Więc centrum jakby sterowania tego kampera będzie komputerek Raspberry Pi. Stąd właśnie jest ten kabel H D M I i U S B poprowadzony, bo w tym miejscu zamontujemy sobie ekran dotykowy, więc po to jest H D M I U S B, a sama jednostka sterująca będzie w naszej elektrowni rozdzielni. I co? I tu po prostu to Raspberry Pi gdzieś sobie będzie wisiało. Ono ma tam szereg złączek pinów, którymi będziemy mogli wysterowywać przekaźniki już do załączania konkretnych obwodów, czy to do obwodów napięcia dwieście trzydzieści woltów, czy obwodów dwunastowoltowych. Także, także taki mam, taki mam nietypowy pomysł. Ogólnie ludzie wkładają jakieś Victrony i inne dziwne wynalazki z Australii. Także tu pójdziemy całkiem po bandzie i będziemy robić pełne D I Y.
Eee, myślę, że tak, jako system mogę już powiedzieć, że będę wykorzystywał Home Assistanta, czyli jako ten trzon. Eee, pewnie gdzieś później będziemy jeszcze pokazywać, jak to konfiguruję, jak to ożywiam do działania. Myślę, że może kogoś to zainteresować. Zobaczymy też, co ciekawego z takiego Raspberry da się wycisnąć, bo w końcu można jest postawić serwer jakichś multimediów. Także można, nie wiem, trzymać filmy, zdjęcia, jakieś inne serwisy, uruchamiać aplikacje na tym, które coś będą jeszcze innego robić. Jakieś zarządzanie energią, zbieranie logów, coś takiego. Wszystko to będziemy mogli w sumie zrobić lokalnie, zamiast wysyłać gdzieś do chińskiej chmury. To taki, taki może trochę niuans, ale nie wszyscy lubią trzymać na chińskiej chmurze swoje rzeczy. Oprócz tego, jeśli chodzi o to miejsce, yy, ponieważ już było blisko do łazienki, to dwa kabelki z tych cieńszych, jeden odpowiada za światło w łazience, drugi za wentylatorek, który jest tutaj naszym wywiecznikiem. Więc już tutaj pominiemy sobie przekaźniki i po prostu zrobimy te akurat dwie części na, na zwykłych pstryczkach, włącz wyłącz. Yy, po co te R J-ki w ogóle jeszcze? No R J ma... Każda R J ma osiem żył, także no można wysterować i z szesnaście różnych rzeczy bezpośrednio z kabelków yy, na, na przekaźniki, ale może faktycznie jak ten system, bo ogólnie załóżmy, że Raspberry by padło czy coś takiego, to, to może jakaś taki właśnie warto też mieć bardziej elektryczne rozwiązanie, gdyby coś I T strzeliło. Yy, Potem co? Kolejne takie miejsce to był odcinek o robieniu dziury na dachu i przekładaliśmy sobie kable solarne. Ogólnie jeśli chodzi o ciągnięcie kabli, to polecam te górne kanały. Ten środkowy jest taki o, bo ma pewną wadę, że gdzieś tu w środku się ze sobą lewa strona z prawą nie łączy, jest tylko takie małe okienko, także ogólnie albo puszczamy, łatwiej puścić kable górą, albo też sobie część kabli poprowadziłem tutaj całkiem, dałem w tym korytarzu, no i tu już pod izolacją będziemy je wpuścili pionem. A wracając do kabla solarnego, no to poszedł on sobie górą na tył i tutaj będzie wiadomo, tu jest koniec, będzie regulator ładowania, do akumulatora podpięty. Kolejną ciekawostką, no to tu jest taki gruby kabelek, trzydzieści pięć milimetrów kwadrat. Ten kabelek sobie idzie podłogą i przechodzi do szoferki w tym oto miejscu. I po co on jest? On będzie nam łączył, będzie podłączony do separatora akumulatorów, czyli do urządzenia, które pozwala nam ładować akumulator hotelowy z alternatora silnika. I dlatego taki gruby kabel jest, bo tam prądy też idą dosyć pokaźne. Oprócz tego na końcówkach tego kabla zakładamy bezpieczniki. Jeśli chodzi o lewą stronę, tu jeszcze poprowadziłem sobie dwanaście i dwieście trzydzieści woltów No tu będzie, gdzieś tu będzie stolik ogólnie do siedzenia i no to gdzieś tam pod stolikiem wyprowadzimy sobie gniazdka do ładowania jakichś telefonów, laptopów, o takie rzeczy ogólnie. Typowo użytecznym, praktycznym miejscu. Eee, jeszcze jeden kabelek dwieście trzydzieści woltów wyprowadziłem w miejscu, gdzie tu może być, już się może zaczynać jakaś mała szafka górna czy coś w tym stylu. Także tu jakieś też możliwość podładowania urządzeń przewidziałem. Kolejna ciekawostka to są kable poprowadzone do okienek. Ktoś pomyśli, że po co mi kable do okienek. Tutaj też są, tutaj też przewidziane to jest. O, chyba w ten sposób. Ano po to, że jakby kiedyś chcieć wymienić zwykłe okno na jakiegoś MaxFana, to będziemy mieli dwanaście woltów, żeby go zasilić. Ale w tym miejscu i tak planuję to okienko przerabiać, przerabiać na okno z wentylatorem. Eee, na kanale Majowanie pokazywał, jak to zrobić, więc pewnie zrobię to podobnie. I tak, kolejnym kablem, o którym warto przewidzieć wcześniej, to jest oświetlenie sufitowe. Ja sobie poprowadziłem tu przy tylnym oknie, poprowadziłem sobie dwa przewody i one mają być od, ogólnie myślę zrobić takie dwa paski LEDowe wzdłuż. Jeden i drugi aż chęt do łazienki. No więc tu się będzie zaczynało po prostu oba te ledy, stąd tutaj kabelki. To było od wentylatorów, już mówiłem. Tu jest jeszcze jeden ciekawy kabelek, też ogólnie typu R J. I ten kabelek ma mi służyć do przyszłościowego podłączenia kamerki cofania. Więc ten kabelek idzie sobie head, head, head. Puszczony jest w peszlu, więc do samej aż do szoferki. Tu było takie miejsce, gdzie można było tam potem zaraz można było zejść w dół pionowo do tego słupka. I już tam wychodzimy potem przy, pod pasami pasażera. Wychodzimy już sobie w stronę nóg. No i w stronę radia pójdziemy, bo, bo pewnie będę kupował jakiegoś nowe radio dwa D na z nawigacją na Androidzie, coś w tym stylu, żeby mieć wszystko pod ręką. Android Auto, CarPlay, o i takie bajery nowoczesne. Teraz druga strona. Tu jak na razie kabli trochę jest mniej. Ogólnie cała ta strona będzie rząd szafek podwieszanych. I to będzie taka główna część magazynowa na rzeczy prywatne. Plus jakieś tam już bardziej nad kuchnią to kuchenne. E, więc tutaj także, żeby jakieś czy to ładowarki do urządzeń, czy jakieś światełka do włączania po otwarciu klapy, drzwiczek i tym podobnych. Także tu sobie ten, to jest wszystko jeden kabel przeprowadzony, przewidziany do szafek, no i jeszcze idzie sobie na dół Do tutaj do jakiegoś zasilania urządzeń kuchennych, gdyby była potrzeba. E, oprócz tego poprowadziłem sobie kabel dwieście trzydzieści woltów. Też się w kuchni przydaje, jakiś, nie wiem, ekspres do kawy, mikser, coś w tym stylu. Tutaj ze względu na okno mm, przewiduję, że gniazdko będzie gdzieś w tej ogólnie części, też będzie przytwierdzone tu na jakiejś desce czy czymś podobnym. Yy, będzie tutaj po prostu puszka z gniazdkiem, potem już w finalnym miejscu. Tu jeszcze, jak widać, zmaltretowałem kabel od lampki, która była fabrycznie. Chcemy tu zrobić taki bajer, że normalnie jak otwieramy drzwi, to ta lampka się nam zaświeca, nie? I to jest zasilane z akumulatora głównego, samochodowego. No a i gdy na przykład wracamy sobie wieczorem do kampera i zanim, zanim dojdziemy do naszego centrum sterowania, by włączyć jakieś inne oświetlenie, to ten kabelek sobie wykorzystam, pociągnę go w dół i sobie zrobię jakieś takie przypodłogowe oświetlenie, tak żeby już coś po prostu widzieć po otwarciu drzwi, gdzie się wchodzi. Yy, ogólnie z grubsza na ten moment to jest tyle. Jeszcze są takie sprzęty jak lodówka i bole-, boiler do ogrzewania wody przewidziane. Lodówka jest planowana do wstawienia gdzieś tu zaraz za nadkolem na, na lewą stronę. I tu już kabelek pewnie sobie puścimy dopiero równolegle z wężami od wody. I będzie gdzieś tu po podłodze szło jakieś takie małe korytko, a może tu podetnę kawałek tej płyty, żeby to w miarę wyrównać. Ewentualnie jakiś tylko taki mały próg zrobię. Wymyśliłem, że do, do posiadania ciepłej wody będę grzał wodę bojlerem elektrycznym, który znajdzie się gdzieś w tym miejscu pod, pod fotelem, pod jednym z foteli przy stoliku. Także tu też jeszcze i tak będą musiały pójść węże wody do, do zbiornika na wodę, który będzie w tym miejscu, na tym nadkolu, aż tutaj do końca zabudowany. No i co? Z grubsza to tyle. Yy, jeśli chodzi o elektrykę, no to pewnie będziemy coś więcej już przy podłączaniu nagrywać. Cześć!